Komentarz meczu Novum Czarni Słupsk. Ciężko komentować coś na gorąco. Przede wszystkim mecz nerwowy, mecz ilości błędów z jednej i z drugiej strony, mecz, w którym moja drużyna wcześniej opanowała emocje, ale dużo jeszcze niestety niedociągnięć z naszej strony. Skutkowało to dużą nieskutecznością i tak naprawdę mój zespół nie miał z czego odskoczyć. Małe kłopoty z rozbijaniem strefowej obrony zespołu Czarnych, ale konsekwencja i rozluźnienie w końcówce zdecydowało, że zespół Novum Bydgoszcz wygrał. Także tak tyle na gorąco, co mogę powiedzieć.
Jesteśmy właśnie po meczu Novum Bydgoszcz z, ze Star- z Czarnymi Słupsk. No, cały mecz przegrywaliśmy. W czwartej kwarcie no, zmobilizowaliśmy się, wyszliśmy na całym.
Dogoniliśmy ich. No, hala nam niestety nie przypada do gustu, nic nie trafialiśmy, ale jakoś wyszło. Ciężko było, zmęczeni jesteśmy bardzo. Teraz tylko dwa mecze i myślę, że wyjdziemy do finału.